Witam Państwa. Dzisiaj z kamerą gościmy w Spółdzielni Mieszkaniowej. Będę rozmawiał z jej prezesem, panem Andrzejem Jakubowskim. Dzień dobry panu.
Witam pana, witam serdecznie mieszkańców Gostynina.
Panie prezesie, od niedawna jest pan kolejnym prezesem w Spółdzielni Mieszkaniowej. Dlaczego tak często zmieniają się prezesi w spółdzielni?
Trudno powiedzieć, dlaczego tak często, ale faktycznie często. Tak się zdarzyło, że w ostatnich latach było kilku prezesów, zmieniały się rady, zmieniała się skład Rady Nadzorczej. Szło to oczywiście w kierunku jakby uzdrowienia i pozytywnych elementów działalności spółdzielni, ale niestety spowodowało to mały zamęt i, i w niektórych, niektórych działach działalności spółdzielni mały bałagan. Brak stabilności powodował i zdenerwowanie i samych zarządców, i zdenerwowanie pracowników, niepewność pracy.
Czyli jest teraz stabilizacja?
Uważam, że próbuję ją wprowadzać i bardzo bym się cieszył, żeby to było zauważalne. Jestem od, co prawda od dwóch miesięcy, ale zaczynam to powoli odczuwać, z czego się bardzo cieszę. Uważam, że to będzie, to będzie malutkim sukcesem na początku, jeżeli chodzi o współpracę z pracownikami, z Radą Nadzorczą, co jest nieodzowne do wspólnego przyszłości sukcesu. Tak mi się wydaje.
Czyli pełna symbioza z Radą Nadzorczą.
Bezwzględnie. Tu nie ma, tu nie może być, nie może być jakichś dwóch innych czy dwóch oddzielnych zdań w pewnych tematach, a trudnych, bo mamy tematów kilka bardzo trudnych spółdzielni, które musimy sobą razem przygotować, ustalić, zatwierdzić i wykonać. I to jest bardzo istotną rzeczą.
No, najtrudniejsze zadania to chyba z wydawaniem pieniędzy.
No tak, <laughs> to jest trudne i, i, w, i w zwrocie, bo to są dwa tematy jakby się łączą. To jest temat, który jakby jest nierozwiązany w latach osiem, dwa tysiące osiem dwa tysiące dwanaście w temacie rozliczenia ciepłej wody nadwyżek. I, i to jest temat, który jest, jest bardzo trudny, bo jedni niestety powinni te pieniądze mieć zwrócone, bo tak mówi przepis, a niektórzy nam powinni te pieniądze zwrócić do spółdzielni. No trochę to się sprzeczy jakby ze spółdzielczością, jeżeli chodzi o tą symbiozę i, i współpracę, ale na to jest oddzielny pomysł. Ja bym, mówię szczerze i marzę o tym, żeby to nastąpiło, te dokładne rozliczanie po roku dwa tysiące siedemnastym, kiedy byśmy całkowicie zakończyli termomodernizację w zasobach spółdzielni mieszkaniowej.
No tak, bo niektóre bloki zostały zrobione trzy lata temu, a niektóre dopiero są robione w obecnej chwili, prawda? Teraz.
Tak jest. W tej chwili była przerwa, niestety trwająca około pięciu lat.
No właśnie, dlaczego była ta przerwa?
Nie mogę zrozumieć do końca, jeżeli chodzi o podejście spółdzielni, ale z tego, co, z tego, co mi też wiadomo, była potrzebna zgoda mieszkańców. I nie wszędzie mieszkańcy wyrażali zgodę. Nie chciałbym szukać winnych. Mi się wydaje, że ten okres, który był stagnacji, się już skończył. Przypomnijmy sobie, że spółdzielnia to, to jest ogromna firma przez duże S. Ona taka była zawsze do tej pory. I, i jakieś małe, małe zachwianie powoduje, że nagle, nagle powiedzmy spółdzielnia traci dobre imię. Tak nie może być. Po prostu uważam, że jest to potężna firma, Na, na usługach dla ośmiu tysięcy ludzi, zobaczcie Państwo, jest to pół miasta, jakby nie było, który jest firma, która powinna współpracować z miastem, która powinna pracować z innymi instytucjami. Jest to bardzo istotną rzeczą. Ostatnia władza, o ile pamiętam, bardzo mało kładła nacisk na współpracę z spółdzielniami, a szkoda, bo uważam, że powinni bardzo z sobą współpracować, a nie traktować spółdzielnie jako oddzielne podmioty działające same w sobie. Tak, tak nie mogło być.
Że sami spółdzielnia sobie, miasto sobie.
Nie mogło być. Tak uważam, że współpraca powinna być i to jest na tylu porach, powinna być zacieśniona, że aż, aż się byśmy zdziwili, jeżeli chodzi o współpracę.
Panie prezesie, co spółdzielnia w obecnym okresie robi? Czy są jakieś zmiany?
Są ogromne zmiany i w związku z zaleceniami i lustratora i nowej Rady Nadzorczej, która działa praktycznie tak w tym składzie od półtora roku, szukała programu oszczędnościowego, bo jest to istotną rzeczą. Pewne usługi są niedowartościowane i trzeba było zrobić niestety plan oszczędnościowy dla całej firmy. Tak też od pierwszego lipca wchodzi plan oszczędnościowy w zakresie nowego regulaminu płacowego. Niestety, ale trzeba zmniejszyć liczbę osób zatrudnionych w spółdzielni. Będzie to tak gdzieś średnio około dziesięciu osób przy czterdziestu osób zatrudnionych. Chcielibyśmy, żeby to się zdarzyło w najbliższych dwóch latach. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, jeżeli chodzi o współpracę. Na pewno nikt bezpośrednio nie pójdzie na bruk. Chcemy, żeby z pewnymi osobami dogadać się na wcześniejsze emerytury.
No, nabierają okresu takiego.
Tak jest, nabierają prawo na zasiłki przedemerytalne. Tam oczywiście, gdzie to jest potrzebne, bo chcemy też również z części załogi skorzystać do współpracy, do współpracy przyszłej. Stworzyliśmy nowy regulamin organizacyjny, który zaczyna działać od pierwszego lipca. No i
Czyli w tych dwóch miesiącach pan zrobił ten regulamin teraz? Bo...
wszystko jest zrobione w ciągu tych dwóch miesięcy i łącznie jeszcze z, ze strategią był regulamin organizacyjny, ale był troszeczkę przepompowany, jeżeli chodzi o strukturę i o zatrudnienie.
Czyli nie było.
I chodziło, żeby to jednak jakby uszczuplić i, i zrobić do tego program oszczędnościowy. Prócz tego zrobiliśmy, wczoraj została przyjęta strategia działania, działania spółdzielni w latach dwa tysiące piętnastym siedemnastym. To jest jakby plan naszej, naszej pracy na przyszłość, bo to jest bardzo istotne, żebyśmy wiedzieli, co my faktycznie chcemy naprawić i co my sobie w najbliższej przyszłości robić. To są rzeczy, które są zrobione przez ostatnie dwa miesiące.
Ja pytam pana o termomodernizację, że przez ok- ostatni okres, no kilku lat zdaje się, była wstrzymana, ale ta termomodernizacja łączy się pewnie też z obniżką cen za energię cieplną.
No, na, na pewno tak. Znaczy, no, podejrzewam, że troszkę też mieszkańcy pewnie są y, zdegustowani, bo z planu wielkich i, i, i informacji, że będzie to około trzydziestu kilku procent, skończyło się u nas na razie na piętnastu.
Czyli to będzie dla, na korzyść mieszkańców. Mhm.
Ym, troszkę inna była termomodernizacja w, w, w poprzednich latach, inna jest w tej chwili. W tej chwili termomodernizacja zakłada y, oczywiście termomodernizację, czyli y, wycieplenie styropianem, y, całych, całych ścian, jest zmiana okien, jest, jest, są stropy, są okienka piwniczne, całe ocieplenie fundamentów. Nie było to. Tutaj mamy kilka bloków jeszcze, czy kilkanaście nawet, które w tamtej modernizacji fundamenty nie były ocieplane. Jak również, co jest bardzo istotną rzeczą, termomodernizacja polegająca na zasadzie termoregulacji wewnętrznej instalacji naszej, czyli od węzłów do ostatniego mieszkania. Termoregulacja automatyczna, która będzie do dwa tysiące szesnastego roku powinna być kompletna, to znaczy powinny być podzielniki na grzejnikach, powinna być wewnętrzne sterowanie automatyczne komputerami, które będą um, informowały y, z węzła, ile dokładnie jest ciepła potrzebne na każde mieszkanie. To jest bardzo istotną rzeczą. I tam widzimy y, duże oszczędności. W tej chwili opracowujemy projekty techniczne. Jest taki, powiedzmy, priorytet na, na bazie pięciu czy sześciu bloków w tej chwili jest to wykonywane i wtedy po wykonaniu tego będziemy mówić o pełnej modernizacji. Oczywiście, cofając się do tamtych starszych bloków, będziemy to uzupełniać, jeżeli chodzi o termoregulację.
No tak, bo po, za, zamontowanie podzielników kosztów nie było, zdaje się, real, racjonalne, jak blok nie ocieplony.
Ale rzeczywiście tak. I dlatego zaczęliśmy od prawidłowej strony, z tym, że no niestety to są środki finansowe, słuchajcie Państwo. Część bloków kiedyś było ocieplane z funduszu remontowego, w tej chwili są brane kredyty. To jest bardzo istotną rzeczą i blok powinien mieć odpowiedni wskaźnik eksploatacyjny, który pokryje ratę kredytu, i, i bo inaczej bank nam nie, inaczej bank nam takiego kredytu nie udzieli. I ostatnie bloki, które są w tej chwili, Państwo widzicie, w Gostyninie robione, są termomodernizowane, to są bloki na Czapskiego, to jest Czapskiego jedenaście, jedenaście A, jedenaście B. I to są bloki na osiedlu Polna, Kość, Polna Legionów Polskich, tak możemy nazwać. To znaczy są trzy bloki na Kościuszki i dwa bloki na Legionów Polskich. Tak się jakoś dziwnie złożyło, że miały być również robione dwa bloki na ulicy Polnej, które są w tym, w tym osiedlu. No, z powodów jakichś też, bym powiedział, dywagacji, delikatnie mówiąc, między Radą Nadzorczą a zarządem, o małą kwotę wystąpił zarząd i niestety pieniążków nie starczyło na wykonanie najstarszych bloków na ulicy Polnej.
Czyli ile, ile jeszcze bloków jest do zrobienia?
Czy praktycznie te dwa bloki są do wykonania na Polnej. Jest bodajże osiem bloków na osiedlu Kilińskiego, to między Czapskiego a Kilińskiego, i trzy bloki na ulicy Armii Krajowej. Tutaj niedaleko, niedaleko spółdzielni. I to byłoby zakończenie. Po walnym zgromadzeniu, po dwudziestym siódmym, które mamy, mamy rozliczenie za rok dwa tysiące czternasty, najbliższą w sobotę za, za, za tydzień, ponad tydzień, będzie rozpatrywanych rozliczenie roku dwa tysiące czternastego i bardzo ważny punkt dla przyszłości Gostynina i termomodernizacji to jest właśnie prośba o zaciągnięcie kredytu na te wszystkie pozostałe bloki.
Teraz też wspomniał Pan dwudziestego siódmego czerwca walne w Centrum Kultury, tak?
Tak. Centrum Kultury, tak, będzie o godzinie, zaczyna się o godzinie dziewiątej i te ważne aspekty będą dyskutowane. Wiadomo, że to jest normalną rzeczą rozliczenie roku dwa tysiące czternastego i ważną, bardzo, Powtarzam, tematem będzie nasze wystąpienie o zgodę przez walne zgromadzenie na zaciągnięcie kredytu na ostatnie bloki. Musimy to zrobić, bo pieniądze krajowe się kończą i, i, i musimy to zrobić jak najszybciej już w wakacje, wystąpić od, od, oczywiście w odpowiedniej kolejności na, na wykonanie tych bloków. Marzę o tym, żeby zrobić te dwa bloki jeszcze w tym roku, żeby dostać pieniądze na te bloki na, przy ulicy Polnej, bodajże cztery i sześć. Natomiast pozostałe bloki poszłyby w roku dwa tysiące szesnastym, może do dwa tysiące siedemnastego. I wtedy nastąpi całkowite rozliczenie bloków. Ono jest robione w tej chwili, ale będzie to już rzeczywiste, będziemy z natury, bo będą wszystkie bloki ocieplone. No i będziemy powoli się cofać z tą termoregulacją, żeby te wszystkie elementy zostały montowane w poszczególnych blokach. To wtedy będzie pewien sukces, ale to jest przed nami.
No tak, rozmawiamy o termomodernizacji, ale ja i, i chodząc po osiedlach y, widzę samochody na, stojące nie na parkingu, ale na trawnikach. No bo już nie ma. Już niestety te parkingi się nie, nie rozciągną.
Nie ma miejsc, tak.
Co, co, co spółdzielnia robi w tym zakresie?
Śmieję się z tym rozciąganiem, bo faktycznie tutaj i Rada Nadzorcza, i zarządy, które były do tej pory, próbowały jakoś to porozciągać na zasadzie e, powiększenia o ileś tam miejsc, czy powiedzmy robienia miejsc parkingowych, już nie samych parkingów, żeby kładziono płyty ażurowe, żeby te parkingi trochę uległy zwiększeniu i one zwiększyły się gdzieniegdzie, faktycznie. To jest dylemat ogromny, to jest dylemat, ja z tego, co, z tego co mi miasta, oczywiście, że tak.
No tak, bo coraz więcej, sam, coraz więcej samochodów.
Niektórzy mają po więcej samochodów niż jeden, niektórzy trzymają, i, trzymają te, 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 te samochody po dwa, po dwie, trzy sztuki przed, przed blokami, blokując innym. I są przyjezdne osoby. No nie da się wszystkiego pogodzić i musimy małymi krokami iść do celu. To znaczy na ten rok, ucieszyłem się z tego bardzo, są jakby trzy takie zadania. Kończymy w tej chwili projekt parkingu za Bajką. Tam już jest, już, już, już ten, ten temat był poniesiony przez poprzedników. Będzie dosyć duży parking z wyjazdem do ulicy Kościuszki. On będzie obsługiwał głównie mieszkańców, ale i również osiedle, ale również i mieszkańców Gostynina.
Tam póki co jest ten parking, taki bagnisty trochę.
Tak, ale on jest taki, taki dziki, tak, to jest taki, taki trochę inny.
Bagnisty.
Tam jest, został zlikwidowany osadnik pościekowy przez, przez spółdzielnię i w tej chwili będzie, w tym roku będzie on wykonywany na pewno. Może to o, o tym zaraz powiem, jeśli chodzi o współpracę z miastem. Drugim parkingiem rozpoczął się proces projektowy przy Czapskiego dwanaście. Już przygotowany jest jakby teren pod ten, pod ten parking. I jeszcze bodajże chyba Czapskiego czy Kilińskiego, po tym, nie, nie pamiętam w tej chwili dokładnie numeru. W każdym bądź razie są to, są, są to te przyszłościowe trzy elementy, które by wystąpiły parkingowe w tym, w tym roku. Są, są miejsca na, na B E M A przy, i na Wojska Polskiego, z tym, że tam, tam czekamy, jak zostaną zlikwidowane osadniki przez firmę komunalną, które są do likwidacji i stworzy się miejsce i możliwość powiększenia tych parkingów.
Bo to nie są wasze osadniki.
To osadniki są przedsiębiorstwa komunalnego i one muszą być, one są już odłączane, więc te obiekty musi firma komunalna zlikwidować. I wtedy podejdziemy do, do etapów projektowania i wykonawstwa. Jest to bardzo istotną rzeczą.
Na osiedlu Bema został stworzony projekt dróg pożarowych i tam między innymi są również zaprojektowane parkingi, które chcemy, chcemy, chcemy w jakimś procencie wykonać. Temat dróg pożarowych będzie oddzielnym jakby tematem. Na razie o tym nie chcę, nie chcę dyskutować, bo to jest temat przyszłościowy i bardzo trudny dla spółdzielni. To nie jest tylko temat spółdzielczy.
Rok temu, tak mi się zdaje, to był czerwiec albo maj, został Pan zwolniony z, z M P C u i z przedsiębiorstwa komunalnego przez ówczesnego burmistrza, który mówił o niegospodarności Pana, że buduje Pan kocioł, kocioł starodawny, tam zdaje się, że powrócił Pan do W R-ów. Co Pan powie w, te, w, w tej sprawie?
To znaczy, mogę powiedzieć panu burmistrzowi, że jest wszystko w porządku i u mnie się, u mnie się wszystko dobrze układa. To znaczy mam y, poczucie dobrego, dobrze spełnionego obowiązku i, i historia i czas pokazała, że zrobiłem dobrze. To znaczy, to są kotły oczywiście W R-owskie, bo tak brzmią, że to są starego typu, są kotły nowej technologii, kotły ekologiczne, które, które nie zanieczyszczają środowiska, które dopuszczają ochronę środowiska, więc to było wszystko w porządku z, z polską normą. Pan burmistrz, po prostu mieliśmy w tym temacie zupełnie inne zdania. Ja śmieję się, że w tej chwili zrobiłem to jakby inwestycję pod spółdzielnię mieszkaniową. Od dłuższego okresu czasu były dyskusje na temat oszczędności, ograniczenia kosztów P E C u, jeżeli chodzi, zaczynaliśmy od produkcji oczywiście. I, i ten pomysł się sprawdził. Znaczy teraz jest efekt taki, że pracuję w firmie, która odczuje tę moją pracę w P E C u i już odczuła. To znaczy w miesiącu maju P E C zgodnie z taryfą obniżył wstępnie na razie o osiem i pół procent. Czekam na następne obniżki, bo uważam, że powinny być. To na razie jest jakby przejście z gazu na, na miał, a w najbliższym czasie, i to był tylko kawałek sezonu i takiego małego sezonu, powiedziałbym słabego, jeżeli chodzi o zimę. Oczekuję teraz, że w najbliższym okresie czasu będą większe obniżki, a co spowodowane jeszcze dodatkowo tym, że bardzo staniał miał węglowy w mieście, także podejrzewam, że mieszkańcy nie tylko zasobów mieszkaniowych oczekują spadku tej ceny. Także mi się wydaje, że historia oceniła mnie, oceni mnie prawidłowo, tak sobie myślałem na początku i teraz tak się stało i z tego się bardzo cieszę. Powiem szczerze, jestem, jestem z tego dumny, co się stało w P E C u, bo teraz konsekwencje, niestety nie budowałem tego kotła do końca, efekty w tej chwili odczuwam w spółdzielni mieszkaniowej, z czego się bardzo cieszę.
Dziękuję Panu za rozmowę.
Dziękuję również. Do widzenia Państwu.
Moim i Państwa gościem był dzisiaj Andrzej Jakubowski, prezes Spółdzielni Mieszkaniowej G S M. Dziękuję Państwu za uwagę.